Wyjątkowe to nasze dzisiejsze Q and A, bo jesteśmy w nietypowym miejscu, w IKEA. Zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Ale najpierw witajcie na pokładzie. Zaczynamy. Jak wygląda Twój dzień? Bardzo chciałabym Wam odpowiedzieć na to pytanie i krok po kroku pokazać, jak ten dzień mój wygląda. Tylko jest jeden mały problem, bo ja nie mam tak naprawdę jakiegoś powtarzania, powtarzalności, jeśli chodzi o pracę, o spędzanie czasu. Każdy mój dzień praktycznie, no mogę powiedzieć, że wygląda trochę inaczej. Dziś, jak widzicie, jesteśmy w IKEA, dlatego że nagrywaliśmy tu odcinek i tak pomyślałam sobie, że też pokażę Wam, jak w ogóle wygląda taka praca też, jak wygląda nasz plan, co tu się dzieje i że jest głośno właśnie, tak jak będziecie słyszeli w trakcie tego odcinka. Usłyszycie wózki, telefony, chodzących ludzi i my w takich warunkach, słuchajcie, pracujemy. Nagrywamy bardzo często, bo nagrywamy też oczywiście w innych, właśnie telefon, nagrywamy też w innych miejscach. Jeżeli mam właśnie takie dni wyjazdowe jak dziś, czyli że właśnie plan jest poza moim miejscem zamieszkania i ruszamy gdzieś tam w Polskę, no to wiadomo, jestem poza domem i bywa, że jestem nawet tydzień poza domem. Normalnie, jeżeli jestem na miejscu u siebie, no to rano wstaję, jadę do redakcji, załatwiam sto tysięcy rzeczy i wykonuję, co jest dla mnie bardzo charakterystyczne, sto tysięcy telefonów. Mam dwa numery, w redakcji są też dwa numery i nasze życie, jeśli miałabym tak w jednym zdaniu to określić, to jest odbieranie telefonów i wykonywanie połączeń. Staram się też bardzo mm, złapać jakiś taki balans pomiędzy życiem zawodowym a prywatnym i od jakiegoś czasu pilnuję, żeby nie pracować po określonej godzinie. Wyłączam telefon i robię sobie również wolne piątki. Nie jestem w stanie, tak jak mówiłam, opowiedzieć Wam krok po kroku, jak ten dzień wygląda, bo one po prostu są niepowtarzalne. Ja nie mam powtarzalności, jeśli chodzi o moje życie, o moją pracę i chyba to tak naprawdę w tym lubię najbardziej. Gdzie szukasz pomysłów do projektów związanych z Green Canoe? Okłamałabym Was, gdybym powiedziała, że ja szukam gdzieś pomysłów. Nie szukam ich tak naprawdę, one przychodzą same i to w tak niewiarygodnych momentach przedziwnych, na przykład pod prysznicem. Często jak jadę autem, też dużo różnych myśli mi przychodzi. Ja w ogóle uwielbiam jeździć samochodem i być tak sam na sam ze sobą. To są takie nieliczne momenty w moim życiu, kiedy mogę poświęcić sobie czas, no bo wiadomo, w pracy nie ma takiej możliwości, w domu mam bliskich, którym no, poświęcam czas, więc to auto jest takim moim schronieniem i tam o wielu rzeczach sobie myślę. Jest jeden problem w aucie, że nie ma gdzie tych pomysłów spisywać, więc zawsze liczę na to, że jednak będę je pamiętała.
Jeśli chodzi o Green Canoe, słuchajcie, i o inspiracje w ogóle dotyczące tego, co my robimy, jakie nowe serie się pojawiają, o jakieś nowe pomysły, to tak naprawdę myślę, że to Wy mnie bardzo inspirujecie. Dużo rzeczy podpowiadacie, czego Wam brakuje, co chcielibyście usłyszeć, o czym chcielibyście, żebyśmy porozmawiali wspólnie. Więc ja bardzo, ale to bardzo doceniam właśnie takie to Wasze zaangażowanie. Czy będziesz częściej nagrywać filmy? Bardzo chciałabym częściej nagrywać filmy, ale obawiam się, że fizycznie nie będzie to możliwe. Chyba że zupełnie tylko i wyłącznie przeniesiemy się na YouTube z takiej działalności czysto redakcyjnej. Nie zanosi się na to w najbliższych na pewno miesiącach, ale myślę też, że i latach, bo lubimy taką właśnie pracę, taki styl pracy i, i te sfery działania takie różne, czyli i YouTube, i strona internetowa, i projektowanie. Więc jedno, co mogę Wam obiecać, że będziemy kręcili tak dużo odcinków, na ile będziemy mieli czasu i sił. I jeśli będzie ich więcej, to na pewno będę Was o tym informowała. Jakie są Twoje ulubione trendy wnętrzarskie? A wiecie, że ja nie mam jakichś ulubionych, mi się tak wiele rzeczy podoba. W naszej serii Green Canoe na kawie U bywaliśmy przecież i, i dalej bywamy w różnych bardzo wnętrzach, w różnych stylach i praktycznie każdy z tych domów mi się podobał. Dla mnie wnętrze, oprócz tego, że on ma, ono ma taki charakter no, typowo związany z jakimś tam określonym trendem czy stylem, ma jeszcze swoją energię i ja bardziej chyba na wnętrza patrzę przez ten pryzmat energii koloru, zastosowanych elementów, a nie przez pryzmat trendu jako takiego. Gdzie szukasz inspiracji, jeśli chodzi o Twój wizerunek? To jest pytanie, słuchajcie. Też nie szukam inspiracji. Tak naprawdę ja mało szukam, bo po pierwsze mam nietypową sylwetkę, o nietypowych wymiarach i bardziej chyba dopasowuję ubrania i określone właśnie elementy stylizacji do siebie samej, niż gdzieś tam szukam czegoś. Mam raczej w tym temacie ograniczony wybór. Wydaje mi się, że po pierwsze noszę rzeczy dobrej jakości, to już Wam mówiłam, ale to nie jest szukanie inspiracji, tylko rzeczywiście bardzo dużą uwagę przykładam, kupując ubrania, do tego, z czego one są związane. A po drugie, jakby komponując ten swój wizerunek, bardzo dbam o to, żeby, żebym ja się dobrze w tym czuła. I nawet jeżeli jakaś stylistka powiedziałaby mi, że świetnie w czymś tam wyglądam i że powinnam to nosić, a ja bym tego nie czuła, to nie nosiłabym tych rzeczy. Więc jeśli chodzi o inspirację, to raczej myślę, że to jest baczenie takie duże na to, z czym ja się dobrze czuję, aniżeli na to, co jest modne w danym momencie. Którą serię filmów lubisz robić najbardziej? Ale podchwytliwe pytanie, którą serię? <laughs> Nie wiem, tak szczerze mówiąc. Lubię ogrodową robić bardzo, bo się czuję wtedy tak, jakbym po prostu no, spędzała czas w swoim ogrodzie, tak jak to robię w, w tych momentach, kiedy o niego dbam. Lubię e, podróże właśnie te wnętrzarskie, GREEN CANOE na K W U, bo wtedy poznaję cudownych gospodarzy, zawsze się jakieś fajne takie między nami nawiązują miłe kontakty. No i oczywiście mam e, przyjemność wtedy przebywania w fajnych miejscach. Wiecie co, że chyba tak naprawdę wszystkie te nasze serie lubię. Gdybym ich nie lubiła, to bym po prostu ich nie nagrywała dla Was. Planujemy jeszcze dwie nowe, o których na razie nie chcę opowiedzieć, gdzieś takie bardziej lifestyle'owe. Ale myślę, że to będzie ta odpowiedź właśnie moja, że wszystkie tak naprawdę lubię, nie ma, nie ma, nie ma takich, którą bym, takiej, którą bym wyróżniła. Asiu, wiele z nas inspirujesz swoim stylem ubierania się. Czy myślisz może o tym, żeby pójść w tym kierunku? Po pierwsze, bardzo dziękuję za taki komplement i odpowiadając na to pytanie, tak, myślę, nawet nie myślę, tylko już jakby zrobiłam pewne kroki w tym temacie. Jak wiecie, ja projektuję dla VENUE kolekcje dla domu, ale również teraz kolekcje związane właśnie z wizerunkiem, na razie dotyczącym przestrzeni domowej, ale też myślimy o takich innych elementach dotyczących garderoby właśnie, które można by poza domem nosić też tak po prostu, tak o na zewnątrz. Także jak najbardziej w VENUE będą dostępne rzeczy, które, nad którymi myślałam albo wręcz które zaprojektowałam. Mam nadzieję, że nie przeszkadzały Wam za bardzo te dźwięki, które tu się toczą w tle. My jesteśmy po prostu, to jest nasz dzień pracowy zwykły. Kochani, jeżeli macie jeszcze więcej jakichś pytań właśnie takich związanych z GREEN CANOE, czy z, nie wiem, z naszym funkcjonowaniem, to zachęcam Was do tego, żebyście zadawali je w komentarzach pod tym filmem. Będziemy je mieli w jednym miejscu. Za dziś bardzo, bardzo dziękuję. Żegnam się nie na długo, bo my tradycyjnie widzimy się dosłownie za kilka dni. Do zobaczenia.